Witajcie, towarzyszki i towarzysze. Dziś chcielibyśmy porozmawiać o micie, który popularyzowała i nadal popularyzuje skrajna prawica. Mit ten to ubrana w nowe szaty nacjonalistyczna propaganda, którą stosowali prawicowi radykałowie w Republice Weimarskiej pod nazwą kulturowego bolszewizmu. I owszem, istnieje powiązanie między retoryką tamtej prawicy a retoryką współczesnej prawicy. Wykażemy to w tym materiale. Czym jest więc ten marksizm kulturowy? Założenie jest wręcz dziecinnie proste. W skrócie, ci, którzy wierzą w istnienie marksizmu kulturowego, uważają, że istnieje grupa wpływowych marksistów, którzy poprzez wpływanie na zachodnią kulturę chcą ją obalić na równi z kapitalizmem. Przez to, że uważają tą kulturę za, cytuję, opresyjną. Zdaniem skrajnej prawicy marksistowską taktyką mającą służyć obaleniu cywilizacji zachodniej są feminizm, prawo do aborcji, prawo do eutanazji, ruchy walczące o prawa osób o odmiennych orientacjach seksualnych, ruchy ekologiczne czy multikulturalizm. W zasadzie marksizm kulturowy może oznaczać skrajnie różne rzeczy, zależnie kogo zapytamy. Jordan Peterson bardzo często bawi się pojęciem postmodernizmu, odwołując się do francuskich intelektualistów, u których doszukuje się marksistowskich sympatii, jak na przykład u Jacques'a Derridy. Ignoruje on jednocześnie, że postmodernizm jest sprzeczny z poglądami marksistowskimi, szczególnie gdy zagłębimy się w filozofię. Podczas gdy marksizm zakłada materializm historyczny, czyli pewną zmienność na przestrzeni czasów, zależną od warunków zmieniających się w skali makro, o tyle postmodernizm postuluje, że oto nadszedł koniec historii, że zakończyły się czasy wielkich zrywów i przemian. Pozostaje tylko ewolucja tego, co już osiągnęliśmy jako gatunek. Inni natomiast dopatrują się zalążków marksizmu kulturowego w tak zwanej szkole frankfurckiej. Ta teoria spiskowa bazuje na założeniu, że szkoła ta jest de facto tajnym zgromadzeniem marksistów, którzy zaplanowali i wdrażają mechanizmy mające przekształcić kapitalizm w komunizm. Cóż, jak to się ma do nazistów? Otóż identycznej retoryki używano, gdy w latach 20. i 30. przekonywano społeczeństwo niemieckie do poparcia NSDAP. Mówiono o kulturowym bolszewizmie, który przejawia się w sztuce nowoczesnej, muzyce jazzowej i w demokratyzacji życia publicznego. Na tym bazował nazizm w zaszczepieniu Niemcom antykomunizmu. Naziści nazywali to promocją zdegenerowanej sztuki. Dodatkowo widzieli bolszewizm oraz marksizm jako narzędzia w rękach tajemniczego żydowskiego lobby. Podobnie jak dzisiejsi skrajni prawicowcy, naziści tak bardzo nie doprecyzowali, czym jest marksizm, czy wówczas bolszewizm kulturowy, że oskarżyć o takie powiązania można było każdego wroga ich ideologii. Od faktycznych komunistów po osoby o zwyczajnie liberalnych poglądach na obyczaje. I tak bolszewikami kulturowymi byli socjaliści, Socjaldemokraci, demokraci, liberałowie, Żydzi, Słowianie, Cyganie, umysłowo chorzy, artyści reprezentujący międzywojenne nurty sztuki. Czy do tego też zmierza współczesna prawica? Oczywiście nie oznacza to, że antysemityzm należy bezpośrednio wiązać z używaniem przez kogoś terminu marksizm kulturowy. Byłoby to z naszej strony manipulowanie faktami. Jednak chcemy pokazać, do czego z dużym prawdopodobieństwem może prowadzić taka retoryka. Ale zostawmy na chwilę historię Niemiec. Przejdźmy do współczesnych promotorów pojęcia marksizmu kulturowego. Na przykład taki Patrick Buchanan, autor książki Śmierć Zachodu, paleokonserwatysta i rasista, który lubi snuć wywody o nadreprezentatywności Żydów w amerykańskim Sądzie Najwyższym. Mówi on także sporo o dechrystianizacji społeczeństwa. Nie ma on przez to na myśli oczywiście tego, że ktoś na przykład nie kocha bliźniego swego, czy coś w tym stylu. Ma on przez to na myśli, że ludzie stają się coraz bardziej tolerancyjni na homoseksualizm oraz ludzi innej wiary i kultur. W Polsce mamy Krzysztofa Karonia, Grzegorza Brauna czy Stanisława Michalkiewicza, którzy całą swoją krytykę marksizmu opierają właśnie o stworzonego sztucznego wroga w postaci marksizmu kulturowego i na zasłanianiu swojej niewiedzy bądź też celowej manipulacji powtarzającymi się sloganami o etosie pracy, niszczycielskim wpływie idei postępowych i tym podobne. Wszystko to jest wrzucane do wspólnego worka pod tytułem marksizm kulturowy. Nie muszę tego tłumaczyć samym marksistom, bo wydaje mi się, że dobrze wiedzą, że czegoś takiego jak marksizm kulturowy nie ma. Wyjaśniam to jednak pozostałym naszym widzom. Marksizm nawet nie próbuje niszczyć zachodniej ani żadnej innej kultury. Jest to analiza stricte ekonomiczna, historyczna i filozoficzna. Wykładnię obyczajową marksizmu można zamknąć w jednym zdaniu, które brzmiałoby mniej więcej tak. Społeczeństwo bezklasowe wytworzy całkowicie nowe perspektywy dla rozwoju osobistego jednostek i kultury społeczeństwa. Nie jest znane to, w jakim kierunku podąży ludzka moralność, która po raz pierwszy będzie wyzwolona od ograniczeń, jakie stwarza społeczeństwo klasowe. Będzie to jednak moralność najprawdopodobniej odmienna od naszej i wynikająca z inicjatywy samych wolnych ludzi. Wracając do propagatorów, choć raczej powinienem powiedzieć szarlatanów, przekonujących o istnieniu marksizmu kulturowego. Ciekawą postacią jest William Lind. Pomijając takie ciekawostki jak to, że postuluje on powrót do szubienicy jako karę za pospolite przestępstwa. Stwierdza on także, że poprawność polityczna i marksizm kulturowy są totalitarnymi ideologiami. Brzmi znajomo? Podobny słownik przyjęła polska prawica. Kolejnym argumentem prawicy w kwestii marksizmu kulturowego jest jego rzekomy wpływ na kulturę masową. Prawicowcy dopatrują się w coraz większej komercjalizacji muzyki, filmów, radia, gazety i innych mediów rzekomo komunistycznego spisku, mającego na celu dokonać jakiegoś ujednolicenia, i zabicia indywidualności poprzez masowość i powtarzalność. Nie zauważają oni jednak jednego prostego mechanizmu. Komercjalizacja jest efektem kapitalizmu, który prawica tak bardzo kocha. Bo czy jest się czemu dziwić, że jedna i ta sama osoba układa choreografię kilku gwiazdom, albo że teksty piosenek są pisane taśmowo i ich treść jest coraz bliższa identyczności? Jeżeli taką właśnie logiką kieruje się rynek, maksymalizacją zysku poprzez wprowadzenie produkcji masowej wszędzie tam, gdzie się da, nawet jeżeli odbywa się to ze szkodą dla rozwoju kulturowego społeczeństwa. Prawicowcy paradoksalnie zauważają problemy systemu, który sami popierają. Jednak winą obarczają tych, którzy proponują coś w zamian. Żeby postawić sprawę jasno, zastanówcie się, drodzy widzowie, nad jedną sprawą. Czy bardziej prawdopodobne jest to, że mamy spektakle półnagich gwiazd, kult perfekcyjnego ciała i sztukę z coraz mniejszą dawką głębi przekazu? Bo seks i kontrowersje zwyczajnie lepiej się sprzedają na rynku? Czy może bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że szkoła frankfurcka finansuje duże stacje telewizyjne i strony internetowe, by poprzez te treści zbudować komunizm? Celowo pozostawiam odpowiedź na ten problem do rozważenia w waszych głowach. Niech zadecyduje wasz zdrowy rozsądek. Rozwiewając wszelkie wątpliwości, o ile takie jeszcze macie, to największym współczesnym krytykiem postmodernizmu jest Jürgen Habermas, który przejął rolę przewodniczącego frankfurckiej szkoły po Theodorze Adorno. Habermas jest kontynuatorem myśli racjonalizacji, którą zapoczątkował Max Weber, a która w skrócie polega na udoskonalaniu metodologii mającej służyć analizom, jak powstał kapitalizm i współczesne społeczeństwo oraz co będzie dalej. Teraz pewnie oglądający to prawicowcy zadają sobie pytanie: jak to, marksiści krytykujący postmodernizm? To się nie trzyma kupy. Otóż to jest właśnie problem czerpania wiedzy wyłącznie z YouTube'a. Wielu manipulatorów lub osoby, którym wydaje się, że są znawcami tematu, rzucają terminami, nie wyjaśniając ich znaczenia. Czasem celowo, czasem by zabrzmieć mądrze, nawet jeżeli dany temat nie jest ich mocną stroną. Jednak jest to szkodliwe dla późniejszych słuchaczy, którzy sami później nadają znaczenia zasłyszanym terminom i tworzą często nieprawdziwe powiązania między skrajnie różnymi terminami. Tak też to się ma z marksizmem i postmodernizmem. O ile założyciele szkoły frankfurckiej byli marksistami lub przynajmniej sympatyzowali z ideami Marksa i Engelsa, to byli oni dalecy od chęci obalania cywilizacji zachodniej. Wręcz przeciwnie, szkoła frankfurcka promuje takie rzeczy jak racjonalizm, wolność osobista oraz krytykuje postmodernizm. Nie jest to prawdą, że jest to grupa, która poprzez szemrane powiązania z biznesem próbuje poprzez kulturę masową niejako od zaplecza wprowadzać komunizm. Jest to sprzeczne chociażby z samym marksizmem, który zakłada, że jakakolwiek zmiana społeczno-ekonomiczna zachodzi przede wszystkim w relacjach ludzi względem środków produkcji i organizacji pracy, a nie na linii tego, jaki gatunek muzyki jest popularny, albo tego, czy pary homoseksualne mają prawo do adopcji. Dziękuję za uwagę, towarzyszki i towarzysze. Zachęcam do subskrybowania i kliknięcia dzwoneczka, żeby nie ominęły Was najnowsze wartościowe materiały. Do następnego.